Myślisz, że wyglądasz źle, bo masz za dużo tłuszczu? Nie, wyglądasz źle, bo masz za mało mięśni, które mogłyby go zakryć. I im więcej biegasz, głodzisz się, robisz diety 1500 kalorii, tym bardziej pogłębiasz ten problem. W tym wideo pokażę Ci, co naprawdę działa. Dokładnie ten proces pomógł setkom moich podopiecznych wyjść ze skinny fat i w końcu zbudować realną sylwetkę. Jak trenować, co jeść i dlaczego masa mięśniowa, a nie deficyt, to Twój brakujący element. Patrzysz w lustro i widzisz, że coś nie gra. Brzuch odstaje, sylwetka jest bez wyrazu, więc naturalna myśl: mam za dużo tłuszczu, muszę schudnąć. Przechodzisz na dietę, zaczynasz biegać, obcinasz kalorie i rzeczywiście na wadze się coś rusza, ale coś jest nie tak. Waga spada, a ty dalej nie wyglądasz dobrze. Twarz zapadnięta, ramiona jak patyki, brzuch dalej miękki, niby szczuplej, ale wcale nie lepiej. I tu pojawia się frustracja. Schudłem, więc czemu wyglądam gorzej niż wcześniej? Bo problemem nigdy nie był tłuszcz. Problemem jest to, że nie masz mięśni, które mogłyby nadawać twojemu ciału kształt. Bez nich, nawet jak zrzucisz całą tkankę tłuszczową, zostaje tylko pusta forma. U setek moich podopiecznych wszystko zaczęło się zmieniać dopiero wtedy, gdy przestali gonić za wagą i zaczęli budować masę mięśniową. Widzisz, że nie idzie, więc zaczynasz ciąć. Najpierw rezygnujesz ze śniadań, potem liczysz każdy gram ryżu. Na kolację dwie kromeczki i pomidor, im mniej zjem, tym szybciej schudnę. I w teorii wszystko się zgadza. Mniej kalorii, większy deficyt, lepsze efekty. Na wadze to działa. Tylko czemu w lustrze wygląda to coraz gorzej? Dlaczego czujesz się słaby, miękki, płaski? Bo organizm nie jest głupi. Jeśli nie dajesz mu paliwa, nie spala tylko tłuszczu. Zaczynasz ciąć mięśnie. Tracisz to, co trzyma twoją sylwetkę w ryzach. Dopiero kiedy zaczynasz jeść więcej, ale właściwych rzeczy, ciało zaczyna współpracować. Białko, regeneracja, więcej kalorii to nie sabotaż, tylko budowa. U moich podopiecznych moment przełomu często nie przychodzi wtedy, gdy zaczynają mniej jeść, tylko wtedy, gdy w końcu przestają się tego bać. Wchodzisz na wagę i waga stoi. Patrzysz na brzuch, dalej tam jest. Myślisz sobie, muszę się chyba bardziej spocić, więc dodajesz cardio. 20 minut, 40, potem 5 razy w tygodniu, bo przecież trzeba spalić to wszystko. Tylko że znowu coś nie gra. Trenujesz więcej niż kiedykolwiek, a sylwetka wciąż nie wygląda tak, jak powinna. Bo cardio, choć dobre jest dla zdrowia, nie buduje mięśni, a bez mięśni nie masz czego odsłaniać. Możesz spalić 10 kg, ale jeśli nie ma struktury pod spodem, zostaje płaski, miękki, chudotłusty efekt. U moich podopiecznych największy przełom nie przychodził po więcej biegania, Tylko po wejściu na siłownię. 3, 4 treningi siłowe tygodniowo. Proste ćwiczenia, więcej regeneracji, więcej białka i wtedy dopiero ciało zaczyna wyglądać lepiej. Bez względu na to, co pokazuje waga. Masz wszystko pod kontrolą, kalorie policzone, aplikacja działa, codzienne kroki, zero słodyczy, deficyt jest. I co? Waga spada, ale lustro tego nie potwierdza, bo deficyt sam w sobie nic nie daje, jeśli nie masz czego odsłonić. Wyobraź sobie, że masz ciało jak kanapka z samym chlebem. Możesz zdjąć górną warstwę tłuszczu, ale jeśli nie ma żadnego wkładu pod spodem, dalej zostaje pusta forma. Dopiero kiedy zaczynasz myśleć nie jak schudnąć, tylko co zbudować, wszystko się zmienia. Zamiast kolejnego cięcia kalorii, progresja siłowa, więcej jedzenia, więcej jakości i nagle ciało wygląda jak trzeba. Bo prawdziwa zmiana nie zaczyna się od odejmowania, tylko od dodania tego, czego Ci brakowało. Większość ludzi patrzy na swoje ciało jak na problem estetyczny. Wyglądam źle, bo się zapuściłem. I zaczyna się klasyka. Mniej jeść, więcej cardio, szybciej chudnąć. Ale skinny fat to nie kwestia wyglądu. To efekt źle dobranej strategii. Działasz jak osoba otyła. Głodówka, deficyt, bieganie, ale nie masz żadnej masy mięśniowej, która mogłaby zbudować sylwetkę od nowa. I im dłużej idziesz tą drogą, tym bardziej się pogrążasz. U setek moich podopiecznych zmiana nastąpiła dopiero wtedy, gdy przestali walczyć z tłuszczem i zaczęli pracować nad mięśniami. Bo skinny fat to nie wygląd. To efekt myślenia, że mniej znaczy lepiej. A tak naprawdę lepiej wygląda ten, kto buduje, nie ten, kto odejmuje. Skoro już wiesz, że zdrowe jedzenie może Ci nie pomóc, jeśli brakuje w tym strategii, to co, jeśli Twój największy problem to nie tłuszcz, tylko brak mięśni? Zobacz to wideo, żeby zrozumieć, dlaczego deficyt bez masy to ślepa uliczka i co zrobić, żeby w końcu wyglądać jak chcesz.